Dzień dobry, przedstawiam Państwu naszego Mercedesa C L sześćdziesiąt trzy A M G. Samochód, pod którego maską znajduje się legendarny silnik V osiem o oznaczeniu M sto pięćdziesiąt sześć, czyli sześć przecinek dwa litra pojemności, pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Jednostka kochana, pożądana, kultowa wręcz. I co my tutaj mamy? Mamy auto z rynku japońskiego z dwa tysiące siódmego roku. Samochód bezwypadkowy, bezszkodowy, z przebiegiem zaledwie czterdzieści trzy tysiące kilometrów. I prezentuje się fenomenalnie. Zobaczcie sami. Z przodu mamy reflektory ksenonowe, skrętne. Samochód ma dwudziestocalowe felgi. Zobaczcie, jakie tu są potężne zaciski hamulcowe. Felgi to oryginał A M G, natomiast ktoś sobie je w indywidualny sposób wymalował. Zobaczcie, w jakim stanie jest lakier w tym aucie. To auto jest dosłownie niczym nowe. Oczywiście cztery potężne końcówki układu wydechowego, charakterystyczne dla modelu A M G z tamtych lat. Mamy tutaj karbonowy dyfuzor. W naszym egzemplarzu jest kamera cofania, ale ten samochód ma linię i to, co jest najlepsze w modelu C L, czyli brak słupka B. Kiedy opuścimy szyby, to dopiero jest rewelacyjny widok. Zrobimy to troszkę później.
Mamy tutaj szyberdach. Wszystkie felgi są w rewelacyjnym stanie. Nie noszą śladu uszkodzeń. Zobaczcie, te reflektory w ogóle nie są wypiaskowane ani w żaden sposób popękane. To auto zdecydowanie jest w stanie kolekcjonerskim. I co mamy wewnątrz? Oczywiście bezramkowe drzwi, a wewnątrz czarny środek, wszystko obszyte tapicerką skórzaną. Zobaczcie, fotele oczywiście z logiem A M G. Zobaczcie, w jakim stanie są te fotele. Są po prostu niczym nowe. Mamy tutaj podświetlane nakładki progowe z logiem A M G. I zobaczcie na to. Tutaj praktycznie nie ma śladów uszkodzeń, jakichś zarysowań. Może go włączymy sobie zapłon. Mamy w tym modelu oświetlenie ambiente. Oczywiście elektrycznie regulowane i składane lusterka. Mamy tutaj fotele wentylowane oraz podgrzewane i są z pamięcią zarówno kierowcy, jak i pasażera. Boczki również obszyte tapicerką skórzaną. Mamy tutaj podwójną szybę. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Niestety nie chce mi kamera złapać ostrości. O!
Jeszcze w tym modelu oczywiście, jak na ekskluzywne auto przystało, mamy soft close. Jest też Night Vision. Zobaczcie, deska rozdzielcza również jest obszyta tapicerką skórzaną. Popatrzcie na tą kierownicę, ona w ogóle nie jest wyślizgana, w żaden sposób nie jest uszkodzona. Zobaczmy przy okazji, jak prezentuje się tył. Może sobie opuścimy szyby. Oczywiście jest Isofix. Mamy tutaj podłokietnik oraz cup holder. W tym egzemplarzu mamy nagłośnienie Harman Kardon, ale najlepsze nagłośnienie jest pod maską tego samochodu. Ale piękny dźwięk ma ten silnik. Jak już wspominałem, czterdzieści trzy tysiące kilometrów, dokładnie czterdzieści trzy tysiące siedemnaście. Mamy tutaj elektrycznie regulowaną kolumnę kierowniczą. Jest limit prędkości oraz tempomat. Oczywiście kierownica z łopatkami, kamera cofania. Mamy tutaj pneumatyczne zawieszenie. W tym modelu podsufitka jest obszyta alkantarą. Rewelacyjnie wygląda to czarne wnętrze w połączeniu z białym kolorem samochodu. Tutaj jest ukryta zmieniarka na płyty.
Zobaczcie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli brak słupka B i jak to auto wygląda w momencie, jak ma opuszczone szyby. Jak dla mnie po prostu rewelacja. Zobaczcie, a raczej posłuchajcie, jak sobie mruczy z wydechu. sześć przecinek dwa litra pojemności, pięćset dwadzieścia pięć koni. Coś pięknego. Zobaczcie drugą stronę. Tutaj również jest brak oznak jakiegokolwiek zużycia. Oczywiście podgrzewane, wentylowane fotele dla pasażera. Jest i pamięć fotela. Tutaj również fotel jest w rewelacyjnym stanie. I ta deska rozdzielcza. Wszystko tutaj jest obszyte skórą, nawet schowek. Bardzo klimatyczne wnętrze. Coś pięknego. Jeszcze zrobimy delikatną przegazówkę. Aksamitna praca tego silnika. Rewelacja. Moi drodzy, podsumowując, mamy Mercedesa C L sześćdziesiąt trzy A M G z rynku japońskiego z przebiegiem zaledwie czterdzieści trzy tysiące kilometrów. Auto bezwypadkowe, bezszkodowe, w stanie kolekcjonerskim. Prezentuje się fenomenalnie, jest idealne. Tutaj zdecydowanie nie ma się do czego doczepić. Eee, jest po prostu Igła. <laughs> Można tak powiedzieć. Jeszcze przypomniałem sobie, że nie zagl-, zaglądnęliśmy do bagażnika. Bagażnik elektrycznie podnoszony. I mamy tutaj koło zapasowe, więc to też jest fajną opcją. Jest też akcesoryjna siatka transportowa. Taki szybki look. Więc, moi drodzy, mamy rewelacyjny samochód z kultowym silnikiem M sto pięćdziesiąt sześć, czyli V osiem sześć dwa litra, pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację tego samochodu oraz taki szczegółowy opis, e, standardowo odsyłam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje oraz bardzo szczegółową galerię zdjęć tego samochodu. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.